Które pana zobowiązują oraz panią Ewę Galera do wydania nieruchomości, na której się znajdujemy, w celu umożliwienia realizacji inwestycji polegającej na rozbudowie ulicy Ściegiennego od Alei Księdza Jerzego Popiełuszki do granic miasta w ciągu drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt trzy. W tym miejscu na podstawie tego dokumentu przystępuję do wykonania tytułów wykonawczych.
Dzisiaj czynności zostały, y, można powiedzieć, zaniechane
Zaniechane.
Mhm.
i ustaliliśmy termin y, wszczęcia czynności na dzień dwudziestego listopada.
Mhm.
Do tego czasu pan Galera zobowiązał się na opróżnienie nieruchomości i do dnia dwudziestego listopada wydanie tej nieruchomości panu egzekutorowi. Do końca listopada firma musi wyburzyć wszystkie nieruchomości, jakie są w, w przyszłym pasie drogowym ulicy Ściegiennego. W związku z tym wykonawca, jeżeli, jeżeli te nieruchomości nie zostałyby wyburzone, mógłby żądać pewnych gratyfikacji finansowych za nierealizowanie kontraktu.
Pozbawiają mnie środków do życia, a mam wyjście, proszę pani. W Polsce mam takie wyjście. Albo się zgodzić, albo nie mam wyjścia i muszę się zgodzić. Podnosiłem wielokrotnie wysokość tego operatu. Nawet nie wysokość, tylko rzetelność tego operatu. I chciałbym, żeby zrobiony był tylko rzetelnik i nic więcej. Z tym, że no to są urzędnicy. A urzędnicy są twardogłowi i po prostu nie czuli są na to, co dotyka ludzi.